Jestem na terenie muzeum na Wielkim Piecu. Zobaczcie, tu jest jeden komin, tu jest drugi komin, tu jest cała infrastruktura. Zaraz postaram się pokazać Wam część tego wielkiego pieca, zanim tu się cokolwiek zacznie, bo tu mamy spotkanie z młodzieżą. Ale najpierw taki szybki obchód Wam zrobię z samego wielkiego pieca. Macie wszelkiego rodzaju urządzenia, które były wykorzystywane na wielkim piecu. Także możecie sobie pooglądać. Nie znam nazw tych urządzeń, ale samo takie przejście Wam szybkie zrobię z tej strony wielkiego pieca. Zobaczcie, jest cały kompleks taki. Pokażę Wam opisówkę tego, żebyście sobie mogli na spokoju zatrzymać i przeczytać. Są kolejne urządzenia. Tam są kolejne budynki. Postaram się je nagrać w późniejszym czasie. Tu macie wejście do paleontologii muzeum, ale to też nie w tej chwili. Zobaczcie te wszystkie konstrukcje. Tak na szybko w tej chwili co zrobię. Tam widzicie działo, jakiś e, samochód. Tam są wszelkiego rodzaju jakieś ciufajki i wagony, ale to też Wam pokażę później. Na razie dojdę tutaj. Tam do ciufajek to dojdę w późniejszym etapie. Tu Wam jeszcze pokażę. Najprawdopodobniej to były chyba kanały chłodzące, ale nie chciałbym wprowadzać w błąd.
No, jakieś stopy, inne rzeczy metalowe. Tamten teren obejdziemy później. Teraz na szybko taką rundkę tylko zrobię. Jak widzicie, tych budynków tu jest jeszcze sporo. Część już jest odnowiona, ale tam na końcu widzę, że jeszcze jeden budynek nie jest odnowiony. Tu widzę jakąś szybę. No, tu macie wózki. Ale tu widziałem jakąś szybę. Chciałem do niej dojść. Myślałem, że coś tu będzie. A są cegły z Brodów. Wytwarzane w miejscowości Brody. Jak widzicie, jest ich tu sporo. Zobaczcie, jakie to są olbrzymy. Ja tu stoję między nimi. Zobaczcie, tak się prezentuje nasza gablotka pierwsza.
To są kopie, nie? Zobacz, kiedyś kupiłem zestaw monet
Chyba tak. Później, później zobaczę.
i były ten, dwie takie, ale są, moim zdaniem to są kopie.
Zaraz zobaczę, to ci powiem. Tu jest piękny guziczek. W drugiej gablotce są takie bagneciska i inna militarka. Spróbuję przejść, nagrać to z drugiej strony, bo tutaj się bardzo światło odbija.
Nie, ja mam drugiego zajęte. Historyczny, może
Tak to wygląda. Zaraz zobaczę te monetki, żeby ci nie spadły. Za lekkie troszeczkę na sreberko.
No,
Ale powiem ci szczerze, jak na nie patrzę, one są lekkie. Dźwięk mają inny niż srebro.
no wiesz, tak, takie chińskie, wiesz, podróbki, nie?
Tak mi się wydaje. Ja też powiem ci, ze dwie, trzy takie mam i ze cztery większe. Wrzuć, niech se leży. Przejdziemy teraz zobaczyć na szable i miecze przedpremierowo. Zobaczcie, jaka kolekcja.
Mirek? No. Nie, nie, tamten, słuchaj. Mirek, a do marca, yy, wiesz, załatwiamy jakąś kompanię reprezentacyjną do
Zaraz będziesz miał głos notatki już.
Na kiedy to jest?
Nadleśnictwa na Marcula, dwudziesty siódmy kwiecień, sobota.
Jeśli tylko nie będzie.
Bo to starostwo organizuje, wiesz?
Ale... Mm,
Pod egidą starostwa również to.
Znaczy nie wiem, muszę, muszę sprawdzić kalendarz jakiś tam, bo teraz jest taki nawał tego wszystkiego.
Tak wygląda to miejsce, gdzie wjeżdżały pociągi i były rozładowywane. Tu parę z tych starych pociągów, czwajek, wagonów jeszcze jest. Także postaram się wam to nagrać. Część już jest zniszczony. Bardzo. Część jeszcze w miarę dobrym stanie. Ale mają już bardzo wiele lat. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam w tamtym miejscu już byliśmy. Nie nagrałem jedynie tego kotła wywalonego do wywalania, ale tu jest taki sam, więc do tego nagram. Może jeszcze tam później pójdę. Na razie wam nagram to, co tu się znajduje. Takie wagoniki z taką lokomotywą. Tutaj taka stara, wielka lokomotywa, ale już nadgryziona zębem czasu. Spróbuję do niej wejść. Może mi się uda, żeby tutaj nic nie zepsuć.
Zobaczcie, jak to wygląda. Podłoga niestety już zjedzona, także dalej nie będę wchodził. Taki mieli panowie widok. Tu wszystkie urządzenia. Nie będę tutaj jednak wchodził. O, tutaj jest wagonik z tyłu. Tutaj widzicie takie wejścia. Tu jest trochę nowsza lokomotywa. Tu jest ten wielki taki do wylewania. Nie wiem, czy to szlaka, czy co to jest. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Ale wejdziemy jeszcze tutaj do tej lokomotywy. Tak, spróbuję nagrać stąd. Do środka nie będę wchodził. Tu kolejne urządzenia i kolejne wagoniki. Tam jest, widzę, jakiś wagonik pasażerski, ale później do niego przejdziemy. Na razie zajmę się tym tutaj. Bocznice, jak widzicie, i różnego rodzaju wagoniki. Teraz pójdę w tą stronę. Tu kolejne wagoniki wyładunkowe z taką konstrukcją przechylaną.
Nie wszystko dzisiaj jest otwarte, do budynków nie będę wchodził. Może się gdzieś uda wejść. Część może pokażę przez szybę, ale może gdzieś się uda zajrzeć. Tam są jakieś urządzenia. Tu jest jakieś wejście na górę do tego budynku. Może w późniejszym okresie będzie to otwarte. No, w tej chwili to widzę kłódki na drzwiach. Zobaczymy. Zobaczcie, tutaj były jakieś piece. Zaraz tam się postaram dojść. Jakieś kanały piecowe widzę. Tu chyba spływały wytopy, ale nie jestem pewien. Nie jestem fachowcem, ale zobaczcie.
Tu są różnego rodzaju wytopy. Cała konstrukcja wielkiego pieca. Gdzie tu tędy chyba wypływała surówka. Dalej nie będę tu wchodził. Po tych blachach nie będę chodził. Zaczyna się przedstawienie. Młodzież wchodzi, nie będziemy nagrywać. Kolejne ujęcie z innej strony. Tu jakieś wózki. Tu jakiś kolejny komin zrzutowy. Idziemy tutaj do naszych gości. Mamy i naszego archeologa Michała. <laughs> Przyjechał z Krakowa. Dzieci nie będziemy nagrywać. Idę się przywitać. Dzień dobry, Michał. Słyszałem, że będziesz robił tu prezentację dzisiaj.
Tak jest, zgadza się.
Razem z, z Arkiem będzie tutaj przeprowadzana.
Technicznym. Tak.
Idę zobaczyć. Tak, tak, tak. Jest i Damian. Idę zobaczyć, jak to tutaj wygląda, bo tutaj jeszcze nie byłem. Tu będzie się odbywała prezentacja. Tu są Wystawy. Tu są wystawy te geologiczne, także zapraszamy. Jakieś tam widzę dinozaury i inne rzeczy. Także chętnych zapraszam do odwiedzenia Wielkiego Pieca, Muzeum na Wielkim Piecu w Starachowicach. Tu w tle są urządzenia jeszcze starego pieca. Jak widzicie, piece i inne rzeczy. Chętnych zapraszamy. Zaraz pokażę. Tu jest trias. Tu jest Jura, widzę. Jest i adres. Także zrobimy taką małą reklamę. Tu jest to wszystko teraz powyłączane, ale tu są właśnie rzeczy z okresu Jury. Mamy jakąś małą ulotkę Wielkiego Pieca. Nie wiem, co tutaj jest, ale tak zobaczyłem. Dobra, idę dalej, idę po stołek, nie przeszkadzam panowie. O, Krzychu już, Krzychu już oczywiście się lansuje.
Była osoba, prezentacja piętnaście minut.
Tu mamy kolejne urządzenia. Zobaczcie, jak to wygląda. Wielki komin. Idę do kolejnego budynku. Tu są kolejne jakieś baseny i budynki.
Tu zobaczcie, są kolejne budynki różnego rodzaju figury. Będę się starał to wszystko pokazać. Tu kolejna tablica. Tu kapliczka. Tu zegar słoneczny. Tak to wygląda. Za chwilę się zaczyna. Tu jest udzielany jeden wywiad. Tu
Monety to są zbiory kolekcjonera. Te są znalezione, to są takie kolekcjonerskie, ale chcieliśmy też oddziaływać w jakiś sposób na wyobraźnię dzieciaków, więc nie wiem, też widzą, że coś można znaleźć. Ale generalnie
jest i Mirek, Krzychu. Mam panie z telewizji.
Chodź, Paweł, chodź.
Młodzież już jest. Cześć.
Moi drodzy, jesteśmy tutaj.